Trafienie legendy wywołuje naprawdę potężne emocje i reakcje niektórych ludzi są naprawdę zadziwiające. Witam was bardzo pięknie i serdecznie, ja jestem Przemek i dzisiaj pokażę wam aż 8... 8. O, nie starczyło mi palców. 8 reakcji na trafienie legendy w Brawl Stars. A jeżeli chcesz wygrać Megaboxa, to masz najlepszą okazję, aby to zrobić. Wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał z dzwoneczkiem, zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, w komentarzu napiszesz, co dostałeś pod choinkę i zaobserwujesz mojego Instagrama, bo jak oczywiście wiadomo, tam na Instastory pojawią się wyniki, także musicie go obserwować, żeby dowiedzieć się, czy po prostu wygraliście. I jedziemy z tym śledziem! <laughs> To, co zaraz zobaczycie, przebija chyba wszystkie reakcje, jakie do tej pory widziałem. Naprawdę myślałem, że już nie jesteście w stanie mnie zaskoczyć. A jednak, myliłem się. Ta osoba trafiła kruka i wpadła w niesamowity szał. Najpierw zaczęła krzyczeć, że ma legendę, a potem chyba próbowała pobić rekord świata w ilości powtarzania słowa co.
Co? Co? Co jest? Co? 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 Co jest? Co jest? Co? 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 Co?
Ja nie wiem, ile razy on powiedział co. Jesteście w stanie to policzyć? Jeżeli wam się uda, to napiszcie to w komentarzu.
Uspokoisz czy nie? Co? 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 Jezu. Co? Co?
Na dodatek do jego pokoju wbiła mama z pretensjami. To jest naprawdę reakcja kompletna i dawno takiej nie widziałem. Dzięki wielkie, że mi ją wysłałeś i gratuluję kruka. Trafienie legendy to dla niektórych ogromne przeżycie. Wiele osób marzy, aby ją trafić i gdy po wielu, wielu próbach się to nareszcie uda, to ich radość jest tak przeogromna, że nie mieści się w żadnej skali. Ta osoba trafiła Spike'a i cieszyła się tak, że jedyne co była w stanie powiedzieć, to głośno krzyczeć Spike! <laughs>
Spike!
A jeżeli tobie także udało się trafić legendę i masz to nagrane, to śmiało wysyłaj ją w prywatnej wiadomości na moim Instagramie. Link do niego macie w opisie. Ważne jest, aby reakcja była w postaci linka na YouTube. Może to właśnie ty pojawisz się w kolejnym odcinku? Czekam! Jednak czasami od trafienia legendy można dostać niezłej zadyszki. Ja nie wiedziałem, że można zmęczyć się trafiając Spike'a.
Spike, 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 ludzie, Spike! Fabian. Jezus, ludzie, Spike, Spike ze zwykłej skrzynki. Ludzie, Spike.
Ale tak już całkowicie poważnie, to trzeba mieć naprawdę szczęście, by trafić Spike'a ze zwykłej skrzynki. Wcale nie dziwi mnie ta reakcja i cieszę się, że mogłem wam ją pokazać. A jeżeli oglądasz mnie w tym momencie i nie zasubskrybowałeś jeszcze mojego kanału, to zrób to teraz. Będę ci mega wdzięczny, bo to bardzo motywuje mnie do tworzenia jeszcze lepszych materiałów. Jak widzicie, różne emocje wywołuje legenda. Ten chłopak na przykład popłakał się, gdy trafił Leona. Ile ludzi na świecie, tyle różnych reakcji na dropnięcie legendy. Jedni krzyczą, drugim poleci łezka szczęścia, a trzeci przyjmą to ze spokojem. Ale zobaczcie tą reakcję.
Leon! Trafiłem Leona! Aż się popłakałem! Leon! Nie wierzę! Pozdro YouTube!
Ja też pozdrawiam w tym momencie każdego, kto ogląda ten film. Ile najwięcej skrzynek otworzyliście pod rząd? Temu graczowi wystarczyło 14 boksów, aby wydropić Spike'a i po prostu nie mógł uwierzyć w to, co widział. Popatrzcie na to.
14 skrzynek, myślę, że coś musi wypaść. 3 klejnoty. Spike! Spike! O! O! My God! Spike! Co się stało?
A czy waszą wymarzoną legendą jest Spike? Czy marzycie o innej? Dajcie znać w komentarzu. Pod numerem 6 reakcja może i krótka, ale treściwa. Mojemu widzowi udało się wydropić Spike'a. Widzicie? Wystarczy być moim widzem i legendy same się trafiają. Także wystarczy zasubskrybować mój kanał i będziesz miał legendę na koncie. A tak mówiąc na serio, to po prostu popatrzcie na to.
Spike! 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 Ja kończę ten odcinek. Nara! Pozdrawiam Przemka!
O, jak miło, dziękuję. Widzicie, jaka kulturka? My jeszcze nie kończymy odcinka, bo zostały nam jeszcze dwie kozackie reakcje.
Kolejna osoba cieszyła się z wydropienia Sandy tak bardzo, że do pokoju weszła jego mama i powiedziała, żeby przestał krzyczeć, bo wszystkich obudzi.
Wow! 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 Ja nie wierzę! Ja pierniczę! Co to było?
Co ty robisz?
Trafiłem legendę! Trafiłem legendę! Trafiłem legendę!
Dobra, nie dziwię się, mnie ten krzyk chyba też by obudził, mimo że raczej mam twardy sen. Ale rozumiem, przecież Sandy nie trafia się często.
Dzieci śpią u góry.
Legendę trafiłem! Mama, legendę trafiłem!
Cieszę się bardzo, ale dzieci śpią.
Legendę trafiłem.
Ej!
Dobra. Legendę trafiłem. Ja nie wierzę.
Ale to jest taka typowa mama, kiedy jest na ciebie zła, ale powie, że cieszy się twoim szczęściem, byle się tylko jej nie czepiać. Aż przypomniały mi się stare czasy, kiedy człowiek był piękny i młody. Teraz jest tylko piękny. <laughs> I teraz premia dla wszystkich tych, którzy oglądają odcinek do końca. Zobaczcie naprawdę przepotężną reakcję. Tych dwóch graczy dosłownie oszalało na punkcie trafionego Spike'a. Kompletnie nie wiedzieli, co się dzieje. I dodatkowo wydawali dziwne dźwięki. Tego nawet nie jestem w stanie opisać słowami. Musicie sami to zobaczyć i napisać w komentarzu, co o tym myślicie.
W ogóle się. Szybko! Robię zdjęcie! Robię zdjęcie! Szybko! Głupi telefon! Poczekaj! To jest ta chwila! Szybko! Poczekaj, nie klikaj! Nie ten ekran. Gdzie to się Jak ja się trzęsę!
Oczywiście reakcja bardzo fajna i pozytywna. To, jak zareagowały te osoby, jest po prostu sztosem i mega cieszę się ich szczęściem. Na koniec przypominam, abyście wysyłali swoje reakcje na trafienie legendy na mojego Instagrama, do którego link macie w opisie. Oczywiście w postaci linka na YouTubie. Pamiętajcie, moi drodzy, żeby właśnie teraz zostawić suba z dzwoneczkiem i lajka pod tym filmem, jeżeli materiał ci się spodobał. Zaobserwuj mojego Instagrama, bo pojawiają się tam naprawdę ciekawe fotki, a także zobacz inne moje filmy, które teraz ci się wyświetlają. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia!